Witajcie, witajcie. Byłem proszony, aby troszeczkę wcześniej zapowiadał, gdzie będzie można potańczyć w najbliższą sobotę. E, więc tak, e, no oczywiście ja nie mogę opowiadać o wszystkich miejscach, gdzie można potańczyć, tylko tam, gdzie zostałem o to poproszony. E, jako że dawałem ogłoszenia w dwóch miejscach, więc najpierw wam opowiem o potańcówce w Ostałowie. Organizatorem potańcówki będzie wspaniały sołtys roztańczony, bardzo wesoły. Na pewno go znacie z kanału. Tam potańcówka będzie na zewnątrz, na dechach. Także te dechy będą bardzo, bardzo fajne dechy. Będą jak poprzednie, na poprzedniej potańcówce będą prezentem zadaszone. Także jakoś tam w razie zmiany pogody to będzie można się schować. I kto zagra w Ostałowie? W Ostałowie zagrają dwie kapele. Jedna to kapela Tomasza Stachury. Na pewno ją znacie, bardzo fajnie kapela Tomasza Stachury gra. I drugą wspaniałą kapelą będzie oczywiście kapela Henryka Gwiazdy. Potańcówka w Ostałowie zacznie się o osiemnastej trzydzieści. Tak więc bardzo piękne miejsce, malownicze. Zresztą tam, wiecie, to tam już są takie tereny wyżynne. Także ten, można tam fajnie się wybrać, fajnie pobawić. Drugą potańcówką, którą chciałbym wam polecić, jest potańcówka oczywiście w Sycynie. E, Tam jest taki wspaniały duch Sycyny, że tam nie tylko jedna osoba organizuje, tam są różne ekipy, które organizują. Tym razem organizuje zabawę Kasia. Na pewno znacie Kasieńkę z, z kanału, bo ona się bawi z Piotrem, swoim mężem. Zawsze pięknie tańczą, wspaniale promują ludowy taniec i mają taką głęboką pasję, żeby te potańcówki ludowe właśnie nie zaginęły i wspierają je, organizując właśnie potańcówki. Kto zagra w Sycynie? W Sycynie zagra kapela Wesoły Kwartet. Kapela miała tam niewielką przerwę, nie wiem, czy pamiętacie, przed dwóch, trzech lat kapela Wesoły Kwartet pięknie grała na tych potańcówkach. Także kapela Wesoły Kwartet zagra. Będzie, z tego co wiem na razie, to jest jedna kapela. Obie te potańcówki zaczynają się, jedna o osiemnastej trzydzieści, ta o osiemnastej. Oczywiście potańcówka w Sycynie będzie w środku. Aczkolwiek kto chce, to sobie też wychodzi na zewnątrz sobie potańczyć. To ostatnio tak było. <laughs> Także bardzo, bardzo, bardzo swojski klimat. Tam kiedyś troszeczkę się kuszyło w Sycynie z podłogi, ale teraz już tego nie ma, dlatego że po prostu przed potańcówką jest porządnie, ale to porządnie jest tam zlana wodą ta podłoga. No i już ten problem po prostu zniknął. Także ja jeszcze będę wam może w piątek, jeszcze w sobotę już takie ostateczne terminy podawał, co i jak tam będzie, bo może się coś oczywiście zmienić. Ale tak wcześniej już Wam zapowiadam, Ostałów w sobotę dwudziestego drugiego lipca i Sycyna. Te dwa miejsca już Wam tak zapowiadam, że możecie się po prostu już tam szykować. Pozdrawiam.